Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Gremlininio. Dzisiaj pokażę wam grę Cowboy Zombie. Jest to gra, która na pierwszy rzut oka może wydawać się całkiem spoko opcją, jeżeli chodzi o naukę matematyki. Jednak okazuje się być raczej, raczej krapem, ponieważ poziom dość szybko wzrasta, szczególnie na tych wyższych. No, póki co tutaj na razie widać, że nie jest nie wiadomo jak ciężko, bo dają radę i to rozwiązywać i komentować płynnie, tym samym nie robiąc żadnych błędów. Mamy te kilka żyć, no, im dłużej nam się udaje odpowiadać, tym nasz Cowboy Zombie dłużej się utrzymuje na świni. Tak, no i tutaj widać, mam teraz poziom czwarty, cały czas jest to dość, dość proste e, zadania są. E, jednak no z czasem one się robią coraz cięższe. No, te, jeszcze to kwiczenie też e, tej świni swoje e, robi. Mm. Dobra, tutaj mamy pią-, piąty e, poziom. No już trochę mniej płynnie to sami pe-, zapewne słyszycie, wychodzi. Dobra, to może sfailujmy troch, po-, trochę faili poróbmy i przejdziemy od razu, pokażę kolejne poziomy. Ok. Mm. Tutaj weźmy tutaj harda, hardesta nie, nie odblokowywałem jeszcze. Mm, to jedną grę jeszcze sobie zagrałem tak, żeby przypomnieć sobie, jak to wyglądało. Gra, co może być też warte wspomnienia, nie jest dostępna na Steamie. Mm. I o ile dobrze pamiętam, ona była no, grą płatną, więc za coś takiego, na czym, co jest w sumie dobre dla dzieci, które się dopiero y, uczą, może to być y, nawet trafione, jednak y, no też same osiągnięcia też trzeba y, do nich znaleźć patent, ponieważ y, albo czy patent, jeżeli się szybko tego nie rozwiązuje, lub y, jeżeli, jeżeli szybko nie, rozwiązu-, nie rozwiązujemy, albo trzeba, trzeba, zna-, trzeba znaleźć patent, jeżeli szybko nie rozwiązujemy, no albo po prostu bardzo szybko wszystko e, liczyć. Mm. No i tutaj widać, że tu mamy czwarty poziom, a jednak już te zadania są cięższe niż były wcześniej. Mm. Dobra, to y, może pokażę. O, tutaj nawet nam może odlecieć. Y, cóż, y, Jako że to jest gra płatna, to raczej nie, nie polecałbym. Ten poziom też rośnie dość szybko. Czasu na, w stosunku do niektórych może się wydawać, do niektórych zadań może się wydawać mało, więc cóż, gra nie jest już dostępna na Steamie i powiedziałbym, że dobrze, patrząc na to, że była grą płatną, do nauki matematyki można znaleźć zdecydowanie lepsze programy gry, ale to tak, jako taka gra, jako gameplay taki szybki z tej gry, jako taka ciekawostka, więc to by było na tyle. Zachęcam do subskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę i do zobaczenia w przyszłych materiałach.